Zbieram zioła nie dlatego, że są modne. Zbieram, bo nie chcę żyć w ciele, które nie daje rady. Zbieram, bo wiem, że pokrzywa to nie jest chwast. To zioło, które mówi: wystarczy, czas posprzątać. Bo jeśli jesteś ciągle zmęczona, opuchnięta, z bólem głowy, napięta jak przed wybuchem, to nie jest P M S. To nie zły dzień, to organizm, który nie ma jak się oczyścić. I tu właśnie wchodzi w grę pokrzywa. Zawiera ona chlorofil, który oczyszcza krew, flawonoidy, które działają przeciwzapalnie, potas, który wypłukuje nadmiar wody, krzemionkę, która regeneruje skórę i tkanki, witaminę C, K oraz żelazo. Wszystko, co zasila Twoje ciało. Prawda jest taka, że pokrzywa nie głaszcze, pokrzywa resetuje od środka, od nerek, od wątroby, od tego, co zatkane. Nie działa po jednej filiżance, ale działa cicho, systematycznie. To zioło, które wie, że masz dość po zimie i trzeba zrobić wszystko powolutku. Przepis na napar jest w opisie tego filmu wraz z przeciwwskazaniami. Zbieram zioła, a Ty?